Hej, siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Papers, Please. I myszko, proszę mi się zreperować, dziękuję. Arstoczka, Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biuletyn. Inspektorze, ryzyko epidemii jest zbyt duże, wprowadzamy nowy protokół. Wszyscy petenci muszą posiadać ważną kartę szczepień z wyszczególnionym ważnym szczepieniem przeciw polio. Ci wszyscy chorują na polio. Nie wiem, co to za choroba, okej. Wszyscy chorują, trzeba uważać. To wymagania dotyczy naszych obywateli, cudzoziemców, dyplomatów i azylantów. Czyli wszystkich! Czemu wszystkich podzielili? Czemu nie powiedzieli po prostu wszystkich? Naprawdę w Rosji mają za dużo tuszu? I po prostu nie mają co z nim robić, to po prostu... Mniejsza. Dalej. Zezwala się na przekroczenie granicy obywatelom Zjednoczonej Federacji pod warunkiem posiadania zaświadczenia. Okej. W dalszym ciągu konfiskujecie arstockie z altanu. Niech żyje Arstoczka. No dobra, mamy poszukiwanych. Postawmy ich tutaj. Przesunę odrobinkę mikrofon, bo w sumie mam w chujowym miejscu. Dalej nie ma jej w liście poszukiwanych, czegoś trochę obawiam. Tego klucza nie mam zamiaru, ale w sumie może się kiedyś przydać. Dostałem klucz i mniejsza. A, jeszcze zobaczmy tylko tutaj, zasady. Wow, patrzcie. A nie, jest okej. Myślałem, że są dwie strony zasad. Petenci muszą być zaszczepieni na polio. Petenci muszą być zaszczepieni na polio. No, okej, spoko. Ej, no, następny. Witam pana. Zaraz się jest karta szczepień. O mój Boże, ile dokumentów do sprawdzenia. Twój ryj jest taki, spoko, dobra. Zostaną miesiące. Józef Pareński jest ok. Kod się zgadza, jest zaszczepiony na polio. Data się zgadza. Gruźlica polio, spoko. Szczepienie ważne 3 lata. 3 lata. A, dobra, spoko. Czyli to była data, kiedy się zaszczepił. Rozumiem. Brudka. Ma brudkę, 79 kg, 177 cm. Myślę, że jest ok. Następnie kod się zgadza. Józef Pareński, tak, mężczyzna. Odwiedziny. Odwiedzasz? Odwiedzam. Data się ważna do... Czy to się zalicza? Dane zgony, czyli jeszcze się zalicza. Odwiedziny, wszystko dobra, jest ok. Jeszcze tylko sprawdzimy, czy jest Hajhan w imporze. Jest Hajhan w imporze, więc myślę, przyjacielu, że cię bez problemu przepuszczę, bo nie widzę żadnych przeciwwskazań. Do pobytu na naszej granicy. Witam cię, gruba babo. Dokumenty poproszę. To tylko odwiedziny, spoko. Kobieta, data się zgadza, masz polio, ok, zaszczepiona 82, ważne 3 lata, spoko. Kod się zgadza, nazywasz się Violetta Schenfeld. Okej, spoko. Jestem Marmero, z tego co pamiętam jest o dobrym tym, ale lepiej sprawdzić. Jest okej. Następnie data się zgadza, nadwaga, no, raczej widać, na wszelki wypadek sprawdzę dane zgony, 172 cm. Nie.
Okej, jednak zgodne. Następnie jeszcze tylko to, odwiedziny, czy się... Przez kilka tygodni, więc się zgadza. Schoenfeld Violetta, pieczątka się zgadza i wszystko się zgadza. Nie! O mój Boże. Przez przypadek, wyjdź proszę, masz. Masz, masz, masz. Proszę. O mój Boże, nie zaliczyło. Nie zaliczyło, zjebałem. Patent spełnia wymogi. O Boże, to o nas. Tak, znamy Sergiu. Jasne, jasne. Nie, nie przejmuj się, proszę. A, ty nie chcesz tego. Tylko Sergiu mi został. Nieważne, dla Sergiu śmiało przechodź. Nigdy nie zapomnę waszej dobroci. Cieszę się. Pozdrów Sergiu. Spierdalać. Z waszej podróży. Elisa! O mój Boże, biegną do siebie. O! O, jak słodko. Męska fryzura. Nie, to na pewno jest kobieca fryzura, dobra. O Boże, jakie słodkie. Dobra. Wracajcie do siebie. Sobie, róbcie sobie co chcecie. Skal jest okej. Spoko. No. Nie masz karty szczepień. Nie masz karty szczepień, więc na tę resztę nie sprawdzam. Oj, się liżą dalej, jak słodko. Nie tak. Dobra, poszła sobie gdzieś, a Sergiu zostaje bo robota. Nic mi o tym nie wiadomo. Nic ci nie wiadomo o karcie szczepień. No, współczuję ci z całego serca, ale spadaj. <laughs> Nie będziesz nas zarażał. Nie będziesz stanowił ryzyka naszej wspaniałej Arstoczki. Hej, witam pana Irokeza. Ryj w sumie nadpodobny. Warto sprawdzić. Brak powiązania. Dobra, polio, tężyc. Spoko. Cieszę się, że moje papiery są w porządku. Coś mi się zdaje, że jego papiery mogą nie być w porządku. Ale zaraz zobaczymy. Perman, wszystko ok. Kod. Czy kod się zgadza? Kod się zgadza, data się zgadza. Irokez. To ma Irokez, 74 kg, 169. Na wszelki wypadek sprawdźmy. Dane zgodne. Data się zgadza. Zobaczmy jeszcze to. MPL jest ok. Perman, to się zgadza. Odwiedziny ile? 30 dni, odwiedzam przyjaciół. I jeszcze jedna rzecz. Republia, tak? Republia Les Renadi. Les Renadi. Dobra, no tak powiedział, że wszystko się zgadza. Podejrzane strasznie, ale...
Sprawujcie się dobrze. Gdzieś ominąłem błąd, jestem pewien, skoro... Nie, przeszedł, okej. Było podejrzane. Czy jesteś ją? Brak powiązań. Czy ja mogę przepuszczać? Tak, mogę przepuszczać chyba. Zostałem tylko przez 2 tygodnie. Masz polio. Data jest inna, ale szczepienie ważne 3 lata, więc powinno być ok, nie ma problemu. Zobaczmy jeszcze kodzik, tylko Anna Kowacowa. Okej. Spoko. Karta szczepień jest ok. Zobaczmy tutaj ciemne włosy. No masz ciemne włosy, data się nie zgadza. Wybacz, ale masz niezgodną kartę, przeterminowaną kartę identyfikacyjną. Mam dużo na głowie. No. Nie obchodzi mnie to. Wybacz, ale nie obchodzi mnie to. Masz dużo na głowie, no... Życie. Masz dużo na głowie ciemnych włosów, więc... O, Arstoczka, jest i karta identyfikacyjna. Wchodzę mi do pokoju. Ach, to niekulturalna rodzinka, mniejsza. Wilskowna Natalia. Tu się zgadza, data się jeszcze zgadza, więc jest okej. Kobieta, zaraz sprawdzimy. Dziwny kodzik. Wygląda tak na maksa podrabiany. Polio jest, data się zgadza, ważne 3 lata. Natalia Wilskowna jest okej. Spoko. Auta, więc będziemy musieli skonfiskować, tak czy siak. Hopa. Definitywnie. Orwech Wonor, jeszcze sprawdźmy Orwech Wonor. Chowaj to. Orwech Wonor. Orwech Wonor. Kurwa mać. Dobra, jest okej. A więc, moja droga, akceptuję ci mordę. Hop, hop. Co z moim paszportem? Masz numer napisany, więc nie wolno wam tego robić. Nie obchodzi mnie to. Tak, tak mi kazali, tak robię. Hej! Czegoś kiedyś widziałem. Cel podróży MP. Spoko. Polio, data się zgadza. O, panie. Szybko, szybko. Szybko. Dobra. Zajebali jednego, ale przeżył Sergiu. Więc jest okej. Ale to był jakiś poważny atak! Przyleciało dwóch, jeszcze jeden próbował spieprzyć, nie? Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego, bo na to, że wasz syn choruje, potrzebuje leków. No spoko, no niech choruje. Premia za celne oko, premia za zatrzymanie. Okej. Załatwiłem trzech! Serio dostałem tylko 20 dolków za załatwienie trzech? Wow. Wow.
Nieznani napastnicy przechytrzyli strażników. Zwołano obradowe, skoordynowane ataki na granicy. Było blisko, no. O, Sergiu chce mnie odwiedzić. A to było smutne, gdyby został zajebany Sergiu. W tym samym dniu, kiedy, nie wiem, mógł zaruchać. Cześć Sergiu, dziękuję za wszystko. Masz. Elisa jest tu bardzo szczęśliwa. Mówi, że nasz pierwotny dostanie mnie po tobie. Jak dla mnie może być, ale powiedziałem jej, że najpierw chcę córkę. Chciałem pokazać jej medalion. Czy wciąż go masz? Tak, mam. Dlaczego miałem ci niego nie dawać? Ach, brakowało mi go. Może to niewiele, ale znalazłem sposób, by wyrazić moją wdzięczność. Elisa dostarczyła to do twojego domu, mam nadzieję, że się przyda. A, jutro zostanę przeniesiony na inny posterunek. Trzymaj się i uważaj na siebie, przyjacielu. No okej, spoko. Czyż więcej nie zobaczymy Sergia. Szkoda. Naprawdę szkoda. Ciekawe, co by się stało, gdybym go nie przepuścił, nie? Tamtej babki. Go. Whatever. Szkoda, że idzie. No ale dobra, przynajmniej nie będę musiał się obawiać, że go zastrzelą. Ministerstwo Przepływu Ludności oficjalny biuletyn inspektorze. W celu podniesienia wydajności obsługi zgoda na wjazd oraz karta informacyjna zostały zastąpione przez pojedynczą zgodę na wstęp. Zgoda na wjazd i karta informacyjna. Okej. Cudzoziemcy muszą teraz przedstawić ważną zgodę na wstęp. Czyli nie ma dwóch dokumentów, jest za to jeden. No w sumie chyba spoko. Wczorajszy skoordynowany atak sprawił, że zwołano spotkanie kryzysowe. Przybędzie dziś ważny kolechiański negocjator, by przedyskutować problemy na granicy. W dalszym ciągu konfiskujcie arestockie z Autanu. Niech żyje Arstoczka. No okej. Spoko, patrzcie na ryj tej babki. Jest wkurwiona, że jest na liście poszukiwanych. Konfiskata, to było... Chcę zobaczyć, jak wygląda ten dokument. Przyznanie azylu, pełnomocnictwo. Okej, będzie jakoś tak wyglądało. Zgoda na wstęp już nie ma potrzeby. No dobra, no. Uciekać, mapa. Niech będzie. A, zobaczmy zasady, może się coś zmieniło. Coś więcej muszę mieć zgodę na wstęp, okej. Dobra, wbijajcie. Wbijajcie, moi drodzy, wbijajcie. Dokumenty proszę, no cześć. Cel waszej podróży. To tylko odwiedziny, karta szczepień, pozostanie w Arstoczce. O, teraz tak to wygląda, spoko. Dobra, on się nazywa... Moja siostra przyszła przez granicę w zeszłym tygodniu z takim innym dokumentem. Rozpoznano następ. Koszty wzrostu dwukrotnie. No, życie, no. Co poradzisz? Leopanin, Leopanin. Kodzik się zgadza. Boston, zaraz sprawdzimy. Data się zgadza. Polio, szczepienie przez 3 lata, więc to jest ok. Leopanin też się zgadza. O mój Boże, narodowość, Republika, tak. Kody się zgadza. Cel odwiedziny. Okej. 20 tygodni to 3 miesiące. 81 kg. W sumie tutaj mamy wszystko, więc jest spoko. 176. Krótki kręcony. Czy to są kręcone włosy?
No dobra, zdane zgodne. Noś przy sobie, ważna do... No spoko, zobaczmy jeszcze tylko Republia. Czy masz Boston? Masz Boston. Gratulacje. Sprawujcie się dobrze. Ale patrzcie, zmieniło się to wszystko, nie? I wyrobił w tym samym dniu. Ciekawe ile... O, cześć Ezik, dokumenty poproszę. Ezik. Czytajcie szybko, dajcie postać sobie. Rozmowy dyplomatyczne mają zezwolenie zezwolenie Rosji Grecji. Rząd może ulec kolechi. Negocjacje trzeba udaremnić. Wpuśćcie kolekcjonerskiego dyplomatę, zabierzcie mu paszport. Agent Ezik przyjmie jego tożsamość. Okej. Skąd mam wiedzieć, który to jest negocjator? Ja nie wiem, jak się nazywa, ani nic. Dokumenty poproszę. Ona mi... A nie. Okej. Wyglądasz trochę na przyjebaną, ale spoko. Woodey Kale. Woodey Kale. Tutaj jest Kale Woodey. Dobra. Kod się zgadza. Szczepienie 3 lata, polio, spoko, spoko. 65 kilo, 167 centymetrów. Dane zgodne. Artystą, więc nie muszę konfiskować. Data jest ok. Spoko. Orwech Wonor. Chyba było, tak było. No, okej, no. Przechodzisz, no. Gratulacje. Hop, hop, hop. Niech żyje Arstoczka. Jej! Jak? Brak zgodności płci. Serio? O może ten ryj. Nie, ciebie nie przepuszczę. <laughs> Nie, śmieję się. Gruźlica, polio i z tego co widzę rak twarzy. Lodi Chandlers, spoko. Kod się zgadza. Okej. District Auton to Orwech Wonor jest ok. Data się zgadza, 66 kg, 174 cm. No, na wszelki wypadek. Dane zgodne, więc jakby co, no, tutaj won. Hop, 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 hop. Gdzie mój paszport? Został skonfiskowany. Co mam zrobić? Spierdalaj. Dobra, <laughs> posłuchała się. Bardzo dobrze. Czy jest tutaj podany ten... Nie, nie jest podany. Dokumenty poproszę. Cel waszej podróży przyjeżdżam tranzytem. Kurwa, czy on ma jakoś się nazywa ten negocjator? Kuźwa mecz. Nie, nie ma. Dobra. Tranzyt. Kilka dni. No dobra, pasuje. 58 kilo. Koleś jest... A to koleś był z kolesi w ogóle, więc to nie jest ten. Myślałem, że to jest ten koleś, który miałby... A nieważne. A, import, okej. Czy jesteś kobietą? Dane zgodne. Okulary, 189 cm. Myślałem, że to jest ten negocjator. Hanna Walton. Hanna Walton. Walton jest ok. Cel wizyty też sprawdzałem. Data się zgadza. No okej. Nie masz karty szczepień. Nie masz karty szczepień.
Dokładnie. Gdzie dokument potwierdzający? Nie wiem, o czym mówicie. O, jak mi wcale wszystko jedno. No. Sorry, nie będziemy ryzykować, że nas zarazisz HIV-em, czy tam polio, czy czymkolwiek. Do widzenia. Wróć, jak się zaszczepisz. Wróćmy tutaj. Czy to jest... Wezwano mnie spotkanie dyplomatyczne. A, dyplomatyczne spotkanie. Dobra, ogarniam. Dobra. No dobra, Ezi chciał, żeby zrobić tak, to... Mamy go przepuścić, nie? Więc whatever. I tak dostaniemy karę za to, że mu zajebaliśmy paszport. Został skonfiskowany. Jestem kolesiankiem do pana, zjawiałem się z pasażerem. Natychmiast zadać się paszport. Zaznacz się pod numer podany na kwicie. Barbarzyńca. Whatever. I tak cię zapierdolą. Od Ezika. Witam panią. Chcę waszej podróży? Odwiedziny. Spoko. Kobieta. Nie jest na liście. Przez kilka miesięcy. Zaszczepiona na polio. Wszystko jest ok. Azana Klakowska. Klakowska? No okej. Spoko. MPL to się zgadza. Azana Klakowska. Kolesia. Kod się zgadza. Na ile? Odwiedziny kilka miesięcy. No okej. Okay. 58, 174. Długie włosy, to są naprawdę długie włosy. Ja pierdzielę. Wyście długich włosów nie widzieli. No dobra. Skingleton? Jest coś takiego? Skingleton? O ty kurwo. O, znowu kolejna szmata zostanie przesłuchana. Dowiemy się, czy masz długie, czy krótkie włosy. Już jedna się napatoczyła. I wiesz co? Mówiła, że ma długie. Mówiła, że ma długie. Miała krótkie. Teraz nie ma mordy. Witam pana. Widziałem, jak wchodził. Dajcie mi jego paszport. Okej, no. Spoko. Czy to jest to? Paszport kolesia. Masz. Doskonale. W sumie wygląda podobnie. Jestem do niego bardzo podobny. No zauważyłem. Muszę tylko zgoić wąsy. No. Wszystko musimy poświęcić dla dobra sprawy. <laughs> Podbijcie wizę. Spoko. Ej, dostanę karę, kurwa. Zartoczkę i zakon. God damn it, dostanę karę. No ale dobra, no. A nie, tamten paszport przecież powinien być podbity. Spoko. Czy powinien mi skasować, kurwa, tą karę? Odwiedzam przyjaciół, spoko. Przechodząc na 30 dni. Jeden miesiąc, odwiedziny. Kod się zgadza. Antegria, Antegria. Mężczyzna 80 kg, 170 cm. Okej, ważna do nie jest dobrze, nie jest ważna, sorry mate.
Sorry, mate. Mam za dużo na głowie, no. Nie masz tak dużo na głowie, mój drogi. Nie masz tak dużo na głowie. Masz dość krótkie włosy. Więc niestety ci nie uwierzę. Kolejny! Póki możemy, dobra. Witam pana. Dokument proszę, cel waszej podróży. O mój Boże, przyjeżdżam do pracy. Dobra, to będzie boom, boom. Gruźlica, 11. Kod się zgadza. Zander Gopling. No okej, to jest spoko. 78, 175. 3 miesiące praca. Tak, kilka miesięcy. Kod się zgadza. Obristan się zgadza. Zander Gopling się zgadza. Ważne, to się zgadza. Wąsy ma. Dobra. Mergerus. Dobra, wiecie co, podbiję, chuj. Niech będzie. Chcę jeszcze jednego trzeba wziąć. Wziąć, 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 wziąć. No. Witam cię, panie Grubasie. Masz polio, spoko, 3 lata. Nazywasz się Dominik Wanner, wszyscy sobie z tym idą, więc możemy cię spokojnie sprawdzić. Więc tak, kod się zgadza. Dominik Wanner, a dobra, to się zgadza. Pieczęć się zgadza, Dominik Wanner jest ok, import jest ok, kod się zgadza, imigracja ok, na zawsze 99 kg, 175 cm, ok, łysiejący, no da się zauważyć, data się zgadza, ok. Czegoś mi brakuje. Czegoś mi brakuje chyba, albo mi się zdaje. Nie, jest ok, jest ok. To jest karta szczepień, więc zobaczmy jeszcze import, czy Hajhan. Hajhan jest. Czy definitywnie jest wszystko? Bo nie chcę zbytnio ryzykować. Pełnomocnictwo, dyplomaci, 15 muszę mieć zaszczepienie na polu, jest. Zgoda na wstęp jest. Zakaz sprzedania broni i kontraband, pracownicy muszą mieć zezwolenie. Obywatele muszą mieć dowód osobisty, wszystkie dokumenty muszą być aktualne. Dobra, więc miłego pobytu. Sprawujcie się dobrze. No okej, przerobiliśmy 12. Zrobiliśmy rzeczy dla Ezika. Młoda kobieta coś wam porzuciła. Przyszła niewielka paczka. Spoko. O, prezent od Elisy, mamy hajs. Zajebiście. Mamy hajs, więc jest okej. 175 hajsu obecnie mamy. Jest dobrze. Może powinienem zacząć karmić rodzinę, tak żeby, nie wiem, nie głodowali co drugi dzień. A, pieprzyć rodzinę. Kolechianie zwariowali. Dziwaczne zachowanie negocjatora przerywa rozmowy. No okej, no Ezik, gratulacje. Na ten moment 20 minut minęło, ja pierdzielę, jak ja długo w to gram. Dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja spierdzielam. Trzymajcie się, następnego odcinka. Bye bye.